Ryszardzie juniorze. Tak ksiądz zwrócił się do syna Rynkowskiego na pogrzebie. Słyszał to cały kościół. Polska scena muzyczna pogrążyła się w żałobie. osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku zmarła Edyta Rynkowska, żona wybitnego wokalisty Ryszarda Rynkowskiego. Tydzień po tej wstrząsającej informacji do mediów trafiły szczegóły pogrzebu oraz poruszający apel bliskich zmarłej. Ksiądz we wzruszających słowach zwrócił się do żałobników. Tragiczna śmierć Edyty Rynkowskiej. Wieść o nagłej śmierci Edyty Rynkowskiej obiegła media osiemnastego września. Kobieta miała zaledwie pięćdziesiąt dwa lata i od lat towarzyszyła mężowi w jego karierze i życiu prywatnym. Zmarła w mieszkaniu w Brodnicy, gdzie razem mieszkali z synem. Jej odejście było dla artysty i całej rodziny ciosem, z którym trudno się pogodzić. Kilka dni po tragedii, dwudziestego drugiego września, ogłoszono wyniki sekcji zwłok. Z ustaleń wynika, że śmierć nastąpiła z powodu komplikacji zdrowotnych. Bezpośrednią przyczyną śmierci pani Edyty R. była niewydolność oddechowo-krążeniowa. Na ciele nie ujawniono żadnych obrażeń. Kropka. Wykluczyliśmy udział osób trzecich spowodowania tej śmierci, wyjaśniła prokurator Izabela Oliver w rozmowie z Plejadą. To dramatyczny dowód na to, jak nagłe i nieprzewidywalne mogą być choroby wewnętrzne. Pogrzeb i apel bliskich. Ostatnie pożegnanie Edyty Rynkowskiej odbędzie się dwudziestego siódmego września o godzinie jedenastej trzydzieści w kościele pod wezwaniem Jezusa Miłosiernego w Brodnicy. Nabożeństwo poprowadzi ksiądz Janusz Jezusek, który dziewiętnaście lat temu udzielił jej i Ryszardowi ślubu. Ceremonia zakończy się na cmentarzu parafialnym. Rodzina, w poruszającym apelu, zwróciła się do żałobników. Rodzina prosi zamiast kwiatów o datek na Fundację Dary Losu w Brodnicy. To wyjątkowy gest, który ma przynieść dobro mimo ogromnego bólu. Wzruszające słowa na pogrzebie żony Ryszarda Rynkowskiego.
Sobotnia ceremonia pożegnalna była wyjątkowo smutnym wydarzeniem. Wśród tłumu żałobników nie dało się nie dostrzec najbliższej rodziny zmarłej. W nabożeństwie wziął udział jej mąż, Ryszard Rynkowski oraz syn, Ryszard junior. W czasie mszy do pogrążonych w żałobie zwrócił się ksiądz. Drogi Ryszardzie, Ryszardzie juniorze, pożegnanie to trudny temat. To coś, co musi wypaść pięknie i godnie, coś, co nosi się w sercu i o czym będzie się pamiętać. Żegnają się ludzie, którzy się kochają i życzą sobie kolejnego spotkania. Pożegnanie żony i matki to trudny moment nie tylko dla was, bliskiej rodziny, ale dla nas wszystkich, powiedział podczas nabożeństwa. Ryszard Rynkowski podczas pogrzebu żony siedział wspólnie z synem w pierwszej ławce, tuż przy białej urnie z prochami zmarłej. Obydwaj wykazali się ogromnym spokojem w tym ciężkim dla nich dniu. Nieoczekiwana śmierć Edyty Rynkowskiej pogrążyła w żałobie polski show biznes. Okoliczności odejścia pięćdziesiątdwulatki nadal pozostawiają wiele pytań, nad którymi pracują śledczy. Dziś jednak wszyscy skupiają się na oddaniu ostatniego hołdu żonie legendarnego artysty.